Cześć! Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kochani przychodzę do Was z jedną z tych zdrapek. Dlaczego? E, dlacze, dlatego, że znowu wysłałam męża po zdrapki, więc zobaczymy, czy ma szczęśliwą rączkę i myślę, że dzisiaj przy niedzieli zdrapiemy sobie wielką krzyżówkę, a jutro wlecą megalinie. E, krzyżóweczkę kochani mamy z numerkiem piątym, a megalinie są z numerkiem szóstym. Tu można sobie zapamiętać bez problemu. Jutro wleci ta zdrapeczka, zobaczymy jak tam rączka. Nic nie naddrapywałam, kochani, także myślę, że damy radę bez problemu. Ca- z całością sobie posiedzieć. Postaram się troszeczkę ją przyspieszyć mimo wszystko, bo, bo wiemy jak jest. One nie, nie za ciekawie się oglądają, strasznie szybko. E, ludzie przewijają, większość przewija, także troszeczkę ją przyspieszymy. No i kochani, standardowo poproszę Was o zostawienie łapeczek, subskrypcji, komentarzy. Wiecie, że to pomaga, więc tłumaczyć nie muszę. Dobra, nie będę nic przybliżać. Myślę, że tak powinno być ok, bo widać całą. Więc zaczynamy. Pierwsza literka to literka C. I szukamy w zielonej. C, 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 C. C, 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 C. Tu mamy owca. Schab. C, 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 C. Dobra, więcej nie widzę. Przechodzimy do różowej. Owoc. Ocet. I chyba już. Nie, tu jest jeszcze olcha. Widzicie, w ostatniej chwili człowiek zauważy, a w bonusach nie ma. Następna literka to literka N. Mamy Nil, Niemen dwa razy, Mini, Nagana, Dno, Legionowo, Zygmunt, Rawena, dwa razy N mamy. I chyba tyle. W różowej e, mamy rutynę. No, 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 no. Dobra, widzę tylko tyle. Może jestem ślepa. I w bonusach jest nos. Także zobaczymy, czy mój mąż dalej ma szczęśliwą rączkę. V to sobie przy okazji. I G. Ok. Tu mamy gad. Hmm, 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 hmm. Agat i proktolog. Tu jest jeszcze globus, Legionowo. Dużo tego G. Dobra, w różowej. G, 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 G. Tu jest G. Wolfsburg. I tyle w bonusach nie widzę. V też nie widzę. Dalej lecimy. Jest X, no to mamy w bonusie Maxa. I lecimy dalej. A. No fajna literka, chociaż podrapiemy. Mamy Nagana, pierwsze słówko. Na zielonej.
Fajnie, fajnie, oby tak dalej poszło. Może coś fajnego, może jakiś rekordzik na kanale, czemu by nie? Byłoby fajnie. Mamy tutaj jeszcze Ewa, Boa, Pasmo, Katorga, tu jeszcze G było, G było, widzicie? G, no już Magda po swojemu. Azyl, Ziemia, Agat, Owca, Bark, Rawena. A, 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 chyba tyle by było. Przechodzimy do drugiej. Mamy Olcha, Rabka, Zupa, mamy Ada i chyba byłoby na tyle. W bonusie mamy Ujazd i Max. To jeszcze tylko M i będziemy mieli bonus. A teraz poszukamy literki H. I na zielonej mamy schab. I chyba tyle. Tu mamy na różowej Olcha. I też chyba już w bonusach H nie ma. No to lecimy dalej. Mamy K. I szukamy. Eksmisja, Kra, Proktolog, Podkop, Kafel, Bark, Poduszka i chyba już w drugiej cerkiew, kos i więcej nie widzę. W bonusie mamy ukos. Dobra, to lecimy dalej. Mamy teraz O. Mamy Lido, Noblista, Boa, Podkop, Globus, Pasmo, Owca, Proktolog, Legionowo i chyba więcej O. Nie widzę, tu jeszcze widzę. A było, nie zdrapałam. Dobra, chyba już. Tu mamy ocet, owoc, termofor, udo, osa, bielmo, kos, drop i też chyba, nie, tu jest jeszcze olcha. I teraz tu mamy nos, ukos i tyle. Dalej mamy J. Eksmisja, I byłoby na tyle. W drugiej J w ogóle nie widzę. I tu mamy w bonusie ujazd. Dobra. Dalej jest F. F, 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 F. Kafel. Dobra. I chyba więcej F nie będzie. W drugiej. Termofor. I też chyba tylko tyle. I w bonusie film. Dalej lecimy, mamy L. Jest Nil, Noblista, Globus, Kafel, Azyl i chyba już. W drugiej Bielmo. Mamy pierwsze słówko. Olcha, Wolfsburg i chyba już. I w bonusie mamy film. Następna literka to literka P. I w pierwszej, w zielonej, poduszka, proktolog, podkop, impas i chyba już w drugiej Perseusz, chyba tak, zupa i tyle, w bonusie brak. Następna literka to literka E. Bessa, Eksmisja, Ewa, E, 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 E. Ziemia, zdobienie, mamy drugie słówko kafel na zielonej, Rawena, Legionowo i chyba tyle. Na różowej mamy ocet, Perseusz, cerkiew, Bielmo i chyba tyle. W bonusach E nie występuje. Dalej mamy literkę U. Na zielonej globus, Zygmunt i więcej U nie widzę. Na różowej Perseusz, zupa Druty, udo i tyle. I tu mamy w bonusach ukos i ujazd, także S już na pewno nie będziemy mieli. Teraz mamy B. Noblista. Mamy trzecie słówko boa na zielonej. Globus. Zdobienie. Bark. Schab. I chyba już. Na drugiej mamy bielmo. Rabka. Wolfsburg. I tyle. W bonusie nie mamy. Przedostatnia literka to literka Z. Na zielonej Zygmunt, Ziemia, Azyl i tyle. Na różowej Z mamy zupa. To jest drugie słówko na różowej. I chyba tylko jedno Z było na tej. I mamy ujazd w bonusie. I ostatnia literka to literka I. Czy I nam coś zmieni? Czwarte słówko. Nil. Tu mamy Lido. Mini. Niemen. Legionowo. Impas. Ziemia. Zdobienie. Ale chyba tylko z tymi czterema zostaniemy. T S M W D nie było. Y nie było. R też nie. No to lecimy do różowej. Mamy bielmo i ciasto, także nic. I w bonusie film też nic. W bonusie byłaby stówka. O, teraz widzicie stówka. A my mamy trzy różne kontrolne. Tak, A, C. Także na dzisiaj niestety pusto, ale trudno, przynajmniej podrapaliśmy. Było fajnie, ja tam lubię ją drapać, tą wielką krzyżówkę, więc dla mnie to sama przyjemność. Nawet jak jest pusta, to jakoś mniej szkoda tych pieniędzy. Dziękuję Wam, kochani, za dzisiaj. Widzimy się już jutro. Zobaczymy, czy te megalinie coś nam przyniosą. Ja się z Wami żegnam. Życzę Wam, kochani, miłego dnia. Odpoczywajcie jeszcze w ten ostatni dzień weekendu. I widzimy się jutro. Buziaczki, pa, pa, pa.